Cześć, witajcie na kanale Dyliżansem po Polsce. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o pewnym bardzo fajnym, bardzo przydatnym gadżecie kempingowym. Ale zanim Wam go pokażę i zaprezentuję, jak działa, to chciałbym o nim powiedzieć kilka słów. Słuchajcie, gadżet bardzo mały, nie wymagający praktycznie dużo miejsca, w ogóle prawie nie wymagający miejsca, ale bardzo przydatny. Niestety zauważyliśmy podczas naszych wyjazdów, że nie wszyscy z niego korzystają, a szkoda, bo naprawdę warto, naprawdę warto z niego korzystać. Nie wymaga żadnego zasilania, ale bardzo ułatwiający życie. Dostępny praktycznie w każdym sklepie w Polsce. Jest to rzecz, którą każdy zawsze ma w domu, więc w przyczepie czy w kamperze też powinniśmy ją mieć. Jest tani, łatwy w obsłudze. Chociaż czasami wydaje mi się, że jednak nie dla wszystkich. Pora na prezentację gadżetu. Oto on. Całe 15 sztuk worków na śmieci. Gadżet bardzo przydatny, tak jak powiedziałem. Tylko szkoda, że nie wszyscy z niego korzystają. Dlatego postanowiłem przeprowadzić krótki instruktaż ze stosowania worków na śmieci. Punkt pierwszy. Ściągamy zabezpieczenie. Ale nie wyrzucamy go w trawę, tylko chowamy na razie do kieszeni. Punkt drugi. Urywamy jeden worek. Punkt trzeci. Otwieramy worek. Tu mamy 35 litrów miejsca na śmieci. Jeżeli sprzątacie swoje śmieci, to pół biedy. Natomiast jeżeli chcielibyście posprzątać jakieś obce śmieci, to polecam użycie rękawiczek gumowych, bo nigdy nie wiadomo, co w tych śmieciach było. Nam się zdarzyło sprzątać już cudze śmieci. Zresztą robimy to bardzo często w miejscach, do których przyjeżdżamy. Zakładamy takie oto gumowe, niebieskie rękawiczki i w ten sposób możemy bezpiecznie dotykać śmieci. Te rękawiczki wylądują potem razem z tymi śmieciami w worku. Całkiem przypadkiem znalazłem takie mini wysypisko śmieci. To, że ono jest mini, to nie znaczy, że to jest dobre. Trzeba te śmieci posprzątać.
I jak to zrobić? Bierzemy śmieć i wkładamy go do naszego worka po prostu. I tak robimy z każdym śmieciem w okolicy. 30 sekund. Cały worek śmieci. Oczywiście te butelki najlepiej by było zgnieść. Ja to za chwilę zrobię, ale chciałem Wam tylko pokazać, ile czasu zajmuje zebranie śmieci. Więc jeżeli gdzieś jedziecie ze swoimi butelkami, śmieciami, zabierajcie je z powrotem. Nie zostawiajcie śmieci w lesie, na plaży, gdziekolwiek byście nie byli. Pamiętaj, że śmieci nie musisz zabierać do domu. Wystarczy, jeżeli zostawisz je gdzieś w pobliżu jakiegoś śmietnika, czy na śmietniku po prostu. Jakimkolwiek. Jeżeli gdzieś przy plaży, czy w lesie nawet jest śmietnik, zostaw te śmieci tam. Na pewno odpowiednie służby zabiorą te śmieci. Natomiast nie zostawiajmy, jeszcze raz powtórzę, nie zostawiajmy śmieci w lesie, na plaży, gdziekolwiek. I na dzisiaj to wszystko. Taka trochę inna forma. Ale słuchajcie, naprawdę warto. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!